Siemanko, ja jestem Roland. W ubiegłym roku wyforsowałem akcję Byku Dupnij se Monsterka przez memy na P B I. P B I to permanentny ból istnienia, strona, którą prowadzę od dwa tysiące jedenastego roku, e, która de facto też spadła już z rowerka dwanaście razy. E, no mniejsza z tym. E, dzięki akcji Byku Dupnij se Monsterka firma e, Monster, która wprowadza tutaj nasze, e, na nasz rynek napoje, wprowadziła cztery nowe smaki. Pierwszy z nich to zero cytrynowe, jak wszystko co nie ma cukru, nie ma też smaku zbyt wiele. Drugim był punch fioletowy, następnie Mango Loco i obecnie Pipeline Punch, który niedawno zapowiedzieli na swojej stronie facebookowej, natomiast już jest. Kupiłem go wczoraj w Żabce za cztery złote. Mają promocję zwykle, jak wychodzą nowe smaki, są po czwórkę, nie po piątkę. Także kupiłem go i będę go testował. Na puszce tutaj producent zamieścił opis, jak w wypadku każdego Monstera. Przeczytam wam, bo pewnie nic nie zobaczycie na tym ekraniku. Banzai Pipeline, najbardziej znana fala na świecie, pojawia się na słynnym północnym wybrzeżu wyspy Oahu każdej zimy na kilka miesięcy. W hołdzie tej wyjątkowej sile natury stworzyliśmy Monster Pipeline Punch. Idealny miks najlepszych smaków, jakie Hawaje mają do zaoferowania. Marakui, pomarańczy i guawy. Połączony z pełną dawką naszej energetycznej mieszanki. Niesamowite. E, tak jak fala, na, na cześć której został nazwany, ten napój również stanie się legendą. Unleash the Beast! Monster Energy kropka com. A tutaj, popatrzcie, dali właśnie symbole wszystkich mediów społecznościowych, na których Monster Energy Drink został przeruchany e, jako mem i jako e, część e, subkultury, prawda? Bo z, e, na początku to też był element subkultury memiarskiej, o której można w tym wypadku też mówić. Spójrzcie na puszkę, tutaj są takie ornamentowe hawajskie kwiaty. E, cała jest w kolorze różowym, bardzo ładna, e, estetyczna, jest taka chropowata w dotyku. Tu coś może być braillem napisane, ale nie wiem, nie chcę tu nic sugerować. Pewnie jebać prądem stare baby, to jestem pewny, że tu jest napisane, bo to przecież taką mocą to można już pierdolnąć babie starej spokojnie. E, w każdym razie otworzymy go teraz. Cii. Ale strzelił. Pachnie jak taka multiwitamina z kalcjum rozpuszczana w, w saszetce dla alergików, jak jest jakaś alergia skórna. W środku kolor, możecie to zobaczyć, ja to trochę przechylę, taki pomarańczowy, myślę, że będzie różowy. I wlewać do siebie taki różowy płyn jak do spryskiwaczy czy czegoś tam. No pachnie jak multiwitamina totalnie. No zobaczmy, jak to, jak to smakuje.
Słodki jak skurwysyn. Bardzo tu czuć wyraźnie te, te napoje, jak piliście taki sok, czy czasami są takie soki, em, e, wiecie, e, wieloowocowe, jakaś rajska mieszanka i to właśnie tak smakuje mniej więcej, tylko że z gazem. Bardzo sympatyczny, przyjemny smak, taki słodziutki. E, także polecam. Ale chyba nie będzie to mój faworyt. E, Jednak Reaper i Mango Loco są przed nim. Natomiast chyba na trzecim miejscu, tak jak wcześniej był Punch dla mnie, tak ten yy, również Punch, ale Pipeline pojawi się na trzecim miejscu mojej prywatnej listy najlepszych monsterów. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. E, W przyszłości pojawią się pewnie kolejne rzeczy, bo postanowiłem, że zajmę się nieco bardziej e, sferą internetową, aniżeli e, moją pracą. <laughs> W związku z czym będzie więcej materiałów, więcej rzeczy, także do zobaczenia. Dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się, cześć!